Siemanko. <clears throat> Siemanko, witam w kolejnym filmie. Dzisiaj przedstawię Wam coś specjalnego, a mianowicie głośnik radiowęzłowy, bardziej znany jako kołchoźnik czy też toczka. Jedni z widzów może kojarzą takie urządzenie, inni, tak jak ja, niezbyt. Ja jednak specjalnie dla Was dowiedziałem się trochę na ten temat i pokrótce powiem, o co chodzi z tymi głośnikami, a później zajmiemy się małym odświeżeniem mojego egzemplarza. W latach pięćdziesiątych dwudziestego wieku, ponieważ jeszcze mało domów miało prąd, szczególnie we wioskach, postanowiono, tak jak w Z S R R, założyć radiofonię przewodową. Ogólnie rzecz biorąc, wyglądało to tak, że przez daną miejscowość prowadzone były dwa druty, do których przyłączano każdy dom. Cała sieć oplatała miasto oraz przyległe do niego wioski. Sam kołchoźnik podłączało się specjalną wtyczką do gniazda i można było jedynie zmienić głośność bądź wyłączyć, gdyż był on tylko odbiornikiem, a stację nadawczą znajdującą się na przykład na poczcie zazwyczaj ustawiano na program pierwszy Polskiego Radia, audycje uzupełniano też o lokalne wiadomości. W tamtych czasach władza często używała głośników do szerzenia propagandy, jednak sprytni słuchacze znaleźli odpowiednie godziny, aby posłuchać muzyki czy też programów rozrywkowych. Radiowęzły pozostawały w użyciu bardzo długo, w niektórych miejscowościach utrzymały się nawet do lat siedemdziesiątych. Później już wiadomo, elektryfikacja, taka sytuacja.
Także siemanko, witam Was w moim warsztacie. Dzisiaj, jak było na początku, będziemy zajmować się kołchoźnikiem. Planuję go troszkę odświeżyć, bo nie będę go tutaj jakoś odnawiał specjalnie. Tylko troszkę, bo jak widzicie, tutaj mamy jakieś odfarby, to by trzeba było zedrzeć. Tutaj ten materiał troszkę wyczyścimy. Kabel zostawimy taki jest, jaki jest, bo jest ładny, podoba mi się taki stylowy. No i co? Zaczniemy sobie może od tego, że tutaj się otwiera. Proszę bardzo. Tutaj mamy taką płytę. No i zaraz, o, ale kurzu poszło. Może by to trochę przedmuchać, co? By nie był zły pomysł. No i co? Tutaj mamy głośnik. Zaraz Wam pokażę jedną ciekawostkę, o ile mi się to uda pokazać. Tutaj mamy napisane, że głośnik jest dwudziestego drugiego marca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego, czyli to są zaraz początki produkcji, no wydaje mi się, całej, całej w ogóle tej sieci w Polsce, bo tamta sieć, tak jak tam czytałem, zaraz po wojnie, no to nie mamy jakiejś takiej dużej różnicy przecież czasu. No jak to jest tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty, no to wiecie, to są same początki, bo później już te kołchoźniki tylko chyba były do, do, do lat siedemdziesiątych produkowane, czy jakoś tak. I no i później już były wycofywane, nawet ich nie produkowano chyba. Także to jest jeden z pierwszych kołchoźników. Przynajmniej tak mi się wydaje i z tego, z tego wynika. No i co? Co my tu musimy zrobić? Najpierw sobie go przedmuchamy, tylko muszę sobie uruchomić kompresor.
Już się nam tutaj troszkę zrobiło bardziej przejrzyście. Najpierw sobie powinniśmy zdemontować wszystkie rzeczy tutaj, także tutaj ten, yy, najpierw może tą gałką się tutaj z boku zajmiemy. Tego będzie potrzebny nam mały śrubokręcik. Widzicie coś? Nie widzicie. To mówcie, że nie widzicie. Tutaj odkręciliśmy. Jej nie trzeba wyciągać. Wystarczy teraz tą gałką troszkę. O, nawet nam to wyleciało. Teraz sobie tutaj troszkę poruszamy tym. To jest tak jakby wsadzone tylko. O, cyk. No i tutaj mamy, pokażę Wam, jak to wygląda. Tutaj mamy taką, yy, mamy taką nakrętkę. Tutaj to wchodzi po prostu i tak jakby się tutaj kontruje na tym plastiku, czy na czym to jest jakiś, kurde, chyba to nie jest plastik. Też kurde nie wiadomo. Były też bakielitowe jakieś takie, nie? Nie wiadomo teraz, czy to jest plastik. Ale nieistotne. Także tutaj mamy takie coś. Tutaj się nam kontruje ta nakrętka. Tylko trzeba ją dobrze później włożyć. Tak się zabraliśmy od tej strony, to może tutaj już sobie wykręcimy. Tutaj jest taka śrubka. Cykniemy sobie to. Co to może być za rozmiar? trzynaście? Standardowo by polecieli, czy nie? Jak myślicie? Ja myślę, że tak. czternaście albo piętnaście. Chyba czternaście. Czternastką by polecieli, czy piętnastką? Czternastką. Idzie. O, ale on jest chyba wklejony, czy nie? Trzeba go stuknąć jakimś młotkiem gumowym. Także jeden idzie do potencjometru. Tutaj te kabelki też będziemy musieli wylutować. I nam wyszedł. Tutaj mamy nakręteczkę. Kurde, czuję się jak na tych kanałach, co się zajmują <laughs> taką, takimi rzeczami, taką renowacją czy tamten. Lubię oglądać takie kanały, także lutownica nam się rozgrzewa. E, tutaj będzie mały problem, znaczy nie będzie może problemu, ale trzeba uważać, ponieważ te kable już, no, podejrzewam, że przez te siedemdziesiąt lat nikt ich nie ruszał. One są już takie sztywne, że to jest masakra. Tutaj lepiej ich nie ruszać jakoś specjalnie, tylko jakoś tak wyjąć tutaj, żeby po prostu szły w takiej pozycji, jak są tutaj. Jeden jest do potencjometru, jeden jest do głośnika. Yy, zrobimy tak, bo tutaj yy, ta, ten przedni panel jest wbijany na gwoździe na szczęście, bo myślałem, że on jest wklejany. Bo tutaj można zobaczyć, że ten, te, te płótno, czy, czy co to jest, jakiś kurde tkanina taka, jest ona wklejana na klej, także ją będzie trzeba jakoś, znaczy nie będę jej odklejał, bo to bez sensu.
Yy, po prostu tutaj się wybija ten przedni panel cały, tutaj nad którym się trzyma głośnik. Jest na gwoździach, także te gwoździe można sobie wybić i on odchodzi nam cały i tak, tak się to zrobi, bo później będziemy to myć z przodu, bo wydaje mi się, że jest po prostu brudne. No to tak jeszcze się nie nagrzało, czy co to jest? Oczywiście sobie troszkę zeszlifujemy, nie będę tutaj mocno szlifował. Nie będę tutaj tego mocno szlifował, tylko tak, aby zedrzeć tam ten brud i tyle, nie? Też nie chcę tego jakoś odnawiać, tylko tak, żeby było w miarę ładne. O, idzie, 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 idzie. Jeden mamy, teraz tutaj jeszcze drugi obok głośnika. Puścił nam ładnie. Także to by było na tyle z lutownicy na razie. Dobra, wyciągamy. Udało się nam kabel czy tam przewód wyciągnąć. Nie jest w najgorszym stanie, więc taki zostanie. Jakie śmieszne wtyczki mieli. Takie rozdwojone na końcówkach. No tak, bo niektórzy ma, mają takie właśnie y, kabelki, a tylko takie końcówki mają, takie bananowe, czy jak to się tam nazywa. Rozkręcamy głośnik. Znaczy nie rozkręcamy głośnika, tylko go odkręcamy. Aż tak tu się bawił nie będę. Trochę się ułamało, ale możliwe, że taka była. Dobra, wyjmujemy głośnik i wyjmujemy potencjometr. Tak to wygląda. Głośnik jak głośnik. Chyba Tonsila to jest, czy nie? Nie wiem, może i tak. Gąbka już jest no, w stanie takim już niezbyt, ale tutaj też sobie przedmuchamy. Z przodem mamy... O, od razu jakieś lekkie zrobiło bez tego głośnika i transformatora. Jeszcze Wam pokażę ten transformator, bo w sumie nie pokazałem. Tutaj wiadomo, potencjometr. Patrzcie, jakie wielkie kiedyś potencjometry były. Teraz już takie malutkie. No i tutaj mamy ten, z tego co wiem, to już ten, to jest ten transformator, bo tak jak Wam mówiłem na początku, czy tam nie wspomniałem może, chyba nie wspomniałem, ale yy, zawsze na przewodach, które tam szły, na tych drutach, było podawane tak jakby większe napięcie i żeby tam po prostu nie było jakichś przeskoków, w sensie, no żeby nie było na przykład za mało energii i tak dalej. I po prostu dawano na zapas y, napięcie i ten transformator je sobie tam y, przystosowywał do tego głośnika, nie? Tak jak Wam mówiłem, to się nam odbija ten przód, także go sobie wybijemy. Jak to zrobić? Bardzo prosto. Chyba prościej, prostszej metody nie ma. Bierzemy po prostu śrubokręt i, i tak, tutaj gdzie są gwoździki, po prostu sobie uderzamy. Teraz z drugiej strony, żeby równomiernie nam to wyszło. Tutaj.
I tutaj. I cyk. Tutaj mamy ramkę. Klejona jest z tego, co widziałem. Tak, tutaj mamy zresztą takie nawet zrobili takie zasuwy. Ten klej lepiej trzymał. Fajna metoda. Te gwoździe by trzeba było na razie sobie usunąć. I cyk. Ops. Pięć gwoździków było, chyba tylko pięć. Nie widzę tutaj, żeby było sześć. Nie wiem, czemu pięć dali, ale widocznie tak dali, no. Tu będziemy musieli sobie troszkę przemyć. Dobra. Z tą płytą nie wiem, co się zrobi. Dobra, młotki. No, od razu lepiej. Może troszkę się to uda odratować jeszcze. Tutaj fajny kolorek był taki, nie? A tu zobaczymy. Dobra, zaraz wracam, idę po coś do umycia. Dobra, teraz spróbujemy sobie troszkę to wymyć. Mam nadzieję, że drewno za bardzo nie dostanie. Będę się starał go nie za bardzo nie zamoczyć. No, ale widzę, już zaczyna schodzić. Największy brud. Patrzcie, kurde. Będzie jak nówka. Tutaj mam najzwyklejszą wodę z proszkiem do prania, ale widzę, że daje radę. O, ale tak patrzę po wodzie, jest już brudna, także konkretnie musiało tu być. Się to przegryzie. Dobra, teraz zajmiemy się ramą, czyli tym. Troszkę ją wyczyścimy, ale te części najpierw muszę gdzieś dać. sto osiemdziesiąt powinna w zupełności wystarczyć. O, albo nawet za dużo. Nawet za dużo. Tutaj powinniśmy dać coś mniejszego. dwieście dwadzieścia. Może bez tej kostki będzie lepiej. Troszkę je wyczyścimy. Widzicie, jak fajnie schodzi ta farba?
Widzicie, fajna robota. Już widać efekty. Zresztą zobaczcie, tutaj zrobiłem, tu nie zrobiłem, tu jest zakurzone, to będzie oczywiście jeszcze później lakierowane, żeby po prostu był fajny efekt, żeby się to świeciło, no i żeby zabezpieczyć drewno też. No ale patrzcie, luksus jest. Wszystko w obiektyw dmuchasz, człowiek. One były lakierowane czymś, bo widzę, że tu się błyszczy. Że były na pewno czymś bejcowane, ale ja nie będę bejcował, bo w sumie nie ma takiej potrzeby. Jakiś ten swój kolor oryginalny niech, niech ma. No i co? Byłoby. Nie? Ładnie już wygląda. Kurde, takie to nawet z fabryki nie wychodziły. A z tym co? Da się to jakoś... Coś się da. Kurde, kurzy tu się jak nie wiadomo co. Otworzę drzwi na chwilę. Teraz sobie troszkę w czystej wodzie, bez proszku, żeby to zeszło. Już więcej nie będziemy drewna moczyć tutaj. Musimy je dać do wyschnięcia, ale to przyspieszymy czymś. Zaraz tu odpalimy jakąś farelę. Oczywiście nie będziemy tego suszyć byle czym. Tutaj mamy farelę z osiemdziesiątego siódmego i jedziemy. No, teraz to tak. Zaraz będzie suche. Dobra, idziemy robić coś za ten czas. Troszkę kabelek sobie też przetarłem. Tu już tylko zwilżoną szmatką, nie będę się tutaj bawił. Ja wam nie mówiłem, ale ja tego odpalał nie będę, bo już nawet nie ma jak. Jedyne, co bym mógł zrobić, to w sumie podłączyć ten głośnik, czy działa, ale czy to jest jakiś sens? Możemy to kiedyś zrobić, ale ja dzisiaj tego nie będę robił. Nie widzę raczej w tym sensu, żeby odpalać głośnik. Jak będziecie ciekawi, to oczywiście spróbujemy, ale zobaczymy. Patrzcie, jak się ładnie suszy, jaki już efekt jest tutaj. Zarąbiście, ludzie, patrzcie. Przecież to było całe czarne. Luksus będzie. Tylko tu musi, tu będzie dłużej trochę to trwało, bo tu jest ta sklejka, czy to całe drewno. One musi też się wysuszyć. Ale jak widzicie, farela daje radę. Bo to oryginalna. No, powiem wam, w końcu będę mógł wykorzystać mój prezent gwiazdo-, gwiazdkowy, czyli tą małą szlifiereczkę. Wyczyścimy tutaj sobie troszkę ten Ten potencjometr. O, widzicie? Jakie, jaka technologia na kanale? Dobra. Musimy zwiększyć obroty. No, jak idzie? Śrubkami się zajmiemy też. Kurde, powiem wam, zarąbiście zaczyna wyglądać ta te płótno. Nie byłem pewny, czy będzie taki fajny efekt, ale jest. Później wam pokażę. Także zostańcie z nami. Gwoździki sobie też może przeszlifujemy. Może ktoś teraz powie, że jestem porąbany, ale co oryginał, to oryginał. Dobra, słuchajcie, zmieniamy, zmieniamy taktykę. Musimy zyskać na czasie, także najpierw sobie polakierujemy to. Najpierw sobie troszkę to yy, czystą szmatką wytrzę, żeby nie było żadnego pyłu. I lecimy dalej. Dobra, słuchajcie, zanim jeszcze lako-, lakierowanie, to jeszcze tutaj sobie ten gwoździk troszkę przeszlifuję. Mamy i lakier. I jedziemy z tym koksem. Widzicie, jak się zaczyna fajnie świecić. Teraz boki. Dobra, chwilowo zrobiłem przerwę, żeby troszkę nam wyschło, ale możemy już lecieć dalej. To jest szybko schnący, także sama nazwa mówi szybko schnie. Oryginalnie nie były lakierowane tutaj, ale ja mam dużo lakieru, więc nawet za dużo nalałem sobie, więc polakierujemy. Później jak się kurz nagromadzi, to będzie go łatwiej usunąć. Ok, teraz jeszcze tutaj góra. Można by było robić drugą warstwę, ale nie widzę takiej potrzeby. Jedna w zupełnie, w zupełności wystarczy. Nie chcę też, żeby się tak mocno świeciło. Słuchajcie, to w sumie to też sobie przelakieruję. Nie wiem, czy to jest sens, ale walnę lakieru trochę. Będzie się może lepiej to kupy trzymać. Ok, teraz szybko jeszcze druga strona. I postawimy, niech sobie schnie. To by było na tyle. Teraz zaraz się jeszcze zajmiemy tymi śrubeczkami, co wcześniej.
Gałeczkę przydałoby się jakoś wyczyścić. Drobnym papierem ściernym chyba zrobię. Co, jakąś polerkę by się przydało walnąć, nie? Też tak myślę. A że mamy tu sprzęt do takich rzeczy, to jak najbardziej można. To jak to się robi? Już wydaje mi się, że wiem, jak to zrobić. To są jedyne jako... Te filcowe nie mają takiej jakiejś dziury. Wydaje mi się, że to by było do tego. Przykręcamy. Kurde, ale technologia dzisiaj na kanale, nie? Niesamowita. Pobierzemy sobie trochę tej pasty. Co, ona jest taka twarda? Jak się z tego korzysta? Dobrze myślę? Czy źle? Coś idzie. W wysokich obrotach to dopiero idzie. Dobra, panie i panowie, składamy to. Najpierw tutaj przedni panel. Przedni panel, kurwa, co to jest? Widzicie, trochę się to odkształciło, ale jak to przy... się walnie y, tymi, jak to się przybije gwoździami, to to się ułoży. Będzie dobrze. Kurde, ale ładnie to wygląda. Już wszystko wiem. O. Kurwa, łamałem. Muszę go tutaj przylutować z powrotem, ale to się przylutuje, bo to i tak idzie do lutowania, także bez problemu. Hops. Także co, zakręcamy sobie tutaj głośniczek. Kurde, łamie się ta cyna całkiem. Trzeba na nowo zrobić chyba. Tak zauważyłem, że tu jest napis radio jeszcze tak po boku tej wtyczki. Polskie radio. Polskie z góry, z góry, a na dole radio. Widzicie? Polskie radio. Fajna ciekawostka.
Dobra, teraz sobie włożymy tutaj kabel, przewód, jak kto woli. Dobra, tutaj mamy kabel. To jest gotowe. Tutaj jeszcze musimy sobie szybko przykręcić yy, do regulacji to pokrętło całe. A ciasno wchodzi, bo lakieru się tam trochę dostało. Dobra, panowie, dzieło skończone. Także co, dzięki za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że się Wam podobało. Jak się Wam podobało, to zostawcie łapę w górę albo suba. Oglądajcie moje filmy. No i co? Widzimy się w kolejnym odcinku. A teraz idę Wam nagrać już przebitki z naszego odświeżonego kołchoźnika. Także co, do kolejnego odcinka i na razie.